Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam do pokazania to, co nabyłem w tym tygodniu. Między innymi pada do Xboxa, jakiś chińską podróbę, z którą jest taka mała historia. No i mam w końcu PlayStation trzy, na którym mi tak zależało, ponieważ już mam parę gierek. Kupiłem sobie też kamerkę sportową Lamaxa. Nie jest to jakiś wybitny sprzęt, ale nagrywa bardzo dobrze, jestem zadowolony. No i kosztuje sześćset złotych, a nie ponad tysiaka. Chociaż miałem nadzieję, że będzie nagrywać wewnątrz, w pomieszczeniach, ale obraz niestety migocze i nie idzie tego przestawić w ustawieniach. No trudno, ale dzisiaj nie o tym, tylko o tych sprzętach. Pada kupiłem z takiego względu, bo mam dwa do Xboxa One'a, ale niestety wejście słuchawkowe mi się zepsuło, a gram na monitorze, który nie ma wbudowanych głośników i muszę używać wejścia jacka. No i byłem zmuszony kupić nowego pada. Ale jestem, można powiedzieć, że zadowolony, bo mam dwa czarne, takie typowe, które zawsze były w zestawach. Ten ma kolor szary, no i wygląda nawet w miarę fajnie. Kupiłem też wcześniej, bo zanim kupiłem tego pada, kupiłem sobie wejścia mini jack, dwie sztuki chyba bodajże. No i próbowałem wymienić w tamtym padzie i okazuje się, że nadal jest to samo. Przez pięć minut mam dźwięk na słuchawkach czy też na głośnikach, chociaż lekko szumi, a później całkiem się wyłącza. Jak wyciągam kabel, wkładam, no to znowu mam jakieś tam cztery minuty gry na dźwięku, no i znowu dźwięk się wyłącza. I tak czym więcej, to później już po minucie się wyłącza. I tak było podczas awarii, później wymiana tych jacków na nowe. I jest to samo, więc nie było sensu w ogóle gdybać tam jakoś tam mocniej w ten temat, tylko zamówiłem sobie nowego pada. No wiadomo, wejście kosztowało mnie, nie wiem, sześć złotych za sztukę, no a pad kosztował dwieście siedemdziesiąt, no to różnica cenowa jest kolosalna.
Ale działa i jestem z tego zadowolony. Ale za-, zależało mi właśnie, żeby w konsoli wrócił dźwięk, ponieważ jestem podczas przechodzenia fajnej gry. No i bez dźwięku nie da się grać, a nie chcę po prostu ze stanowiska, gdzie mam zrobiony taki kącik z konsolą, z grami, ze wszystkim, ciągnąć kabel do telewizora, czy też przenosić całą konsolę do telewizora, żeby znów odzyskać dźwięk. No to by było tak. Padzik jest, z czego jestem zadowolony. I tu mamy chińskiego klona N E S-a, mini N E S-a. Chyba dobrze mówię, nie? Bo zawsze mi się myli N E S i S N E S. Ale dobra, mniejsza o to. Jest klonik za pięćdziesiąt złotych wyrwany na Olixie. Jest taka historia, że po prostu szukałem jakichś sprzętów u nas tu w mieście. No i znalazłem to. Mówię, pięćdziesiąt złotych, niedużo, sto procent sprawna, podobno tam, nie wiem, parę razy tylko używana. Później z braku czasu leżała większość, większość w szafie. No mówię, kupię, w końcu nie są to jakieś ogromne pieniądze, a mam inną grę telewizyjną na wkładane te dyskietki od góry. No ale już nawaliła, spaliła się i też tam w ogóle nie bawię się w naprawę, bo to pewnie nie ma sensu, bo chińskie to chińskie i tak by pewnie długo nie pociągło po tej naprawie, jakby w ogóle dało się naprawić. No a to pięćdziesiąt złotych napisałem do osoby, która to wystawiła. Okazało się, że jest to osoba z mojej ulicy, cztery domy dalej. No to mówię, tym bardziej nie trzeba się nigdzie fatygować. No tylko, że sobie podejdę, zerknę i ewentualnie kupię. No i skończyło się na kupnie. Co my tutaj mamy? Mniej więcej to tak wygląda. Dwa pady w zestawie, więc tragedii nie ma. No mówiąc szczerze, że jak na chińskiego klona, to ten pad nawet wygodny. Trzeba mu to przyznać. No fajnie. Ciekawe jak, jak się na tym będzie grało. Tu jest drugi pad. Tylko z tego co wiem kiedyś, bo się interesuję w tych tematach właśnie tych podróbek i oglądałem na, na YouTubach, że któryś model właśnie ten chiński klon, co ma dwa te pady, że jeśli się włączy grę na dwóch, to on strasznie laguje i podejrzewam, że właśnie to jest ta wersja.
No ale mi to nawet nie przeszkadza, jeśli się okaże, że to jest to, ponieważ ja i tak zazwyczaj gram sam, więc żaden problem. Zresztą jest, jakie my tu mamy gry na dwóch, nie ma jakiegoś boskiego wyboru, także lepiej sobie samemu popykać. Jest też zasilacz, który waży tyle co nic, jakby była sama obudowa. No ale jest wejście typowe, tak jak mamy teraz do smartfonów, to żaden problem, żeby sobie podłączyć pod ładowarkę czy od telefonu. Co tutaj jeszcze jest? Kabel do podłączenia monitora czy też telewizora. Obraz, dźwięk. No i jest konsolka. Powiem szczerze, że nie waży dużo więcej niż ten zasilacz. Ale znając życie, w tych klonach mamy kawałek płytki P C B i to jest wszystko. Później straszna pustka w środku. No wygląda to nawet dosyć fajnie, nie powiem, że nie. Pozostaje jeszcze przetestować, jak to się sprawuje. No ale to już później sobie oblukam temat. Niby jest tu sześćset dwadzieścia gier, to znając życie jakieś piętnaście dwadzieścia, a reszta to się powtarza, tylko inne levele. No ale to też się sprawdzi, jak już będzie podłączone. Kolejne, może tą reklamówkę, to jest zestaw od tej P S trójki, którą też nabyłem za grosze. Jest to od kolegi z pracy, jeszcze widać jak mega zakurzone. Nie wiem, gdzie on to miał, pewnie gdzieś na strychu czy w piwnicy, bo teraz ma P S cztery. To już bardzo dawno temu zapakował i wystawił gdzieś tam. No ale podobno w stu procentach sprawna. Przysyła mi nawet zdjęcia, jak to wszystko chodzi. Tutaj jest kilka gier, które też dostałem od niego do tej konsoli, jak Uncharted dwa, Uncharted trójka, Gran Turismo pięć, G T A cztery, tu już widzimy, że pudełko bez okładki. Saints Row dwójeczka, też brak okładki. No i gry podobno też w stu procentach chodziły do samego końca, to mam nadzieję, że to się nie zmieniło. No i pierwsza część Uncharted. Chyba, jeśli się nie mylę. Nie mam, nigdy nie miałem P S trójki, więc mogę się tam w niektórych sprawach mylić. Z tego co mi wiadomo, to są tutaj dwa pady, ale są one nieoryginalne. Co mi też nie przeszkadza, bo za te pieniądze to nie ma co narzekać, pada zawsze można dokupić. Tu jest Tekken sześć, jakiś Disney Universe. No, nawet wygląda to dosyć fajnie. Może będzie coś ciekawego. Z Disneya przeważnie są fajne gierki zrobione. No i tu jest Lego Star Wars Complete Saga. Też lubię gry z serii Lego. Mam trochę tego na Xbox One czy na P S P. Na P S Vicie też mam kilka części właśnie gier z Lego. No i tym oto sposobem padło też kilka gierek, z czego jestem zadowolony, ponieważ już wcześniej, zanim nabyłem konsolę, to też nabyłem kilka gier. Jest o tym filmik, jak na to wpadłem czysto przypadkowo i za bardzo małe pieniądze. Powiedziałbym wręcz śmieszne pieniądze. No i tutaj mamy właśnie tego pada. Z tego co widzę, to kable mają bardzo długie, co będzie wręcz na plus, bo można się wygodnie gdzieś w oddali usiąść, żeby oczy się nie męczyły od monitora czy też telewizora. Big Ben. No niby wszystko klika. No tak jak mówię, ja tego nie testowałem, ale podobno wszystko jest w stu procentach sprawne. Jedynie co widać, to wszystko musi przejść gruntowne czyszczenie, czym też się niedługo zajmę. Pewnie konsolka też będzie mega zakurzona i też będzie wyma-, wymagała jakieś, jakiegoś czyszczenia, ale to podejrzewam też, że rozkręcę ją i wewnątrz też będzie poczyszczone, żeby to wszystko jakoś w miarę chodziło. No i tu jest drugi pad, z tego co widzę, taki sam.
No niby są opór czuć. No myślę, że będzie to działać, tak jak on mówi. No ale dopóki człowiek nie podłączy, to się tego nie dowie. No i teraz może tu jakieś książeczki, ale jak znamy życie, nikogo to nigdy nie interesowało. Jest też P S trójka, na której mi zależało, co tam jeszcze mamy. Tam mamy, może wyciągnę, żeby kabel do obrazu, telewizor. W moim przypadku będzie to monitor. Mam takie wyjścia, czy też wejścia. No i jest też tam kabel zasilający, typowa ósemka, to nie będę tego wyciągał. Wszyscy pewnie wiedzą, jak to wygląda. No i tak jak mówiłem, konsolka ma rysy, jest strasznie zakurzona, ale to wszystko będzie do czyszczenia. No, ogólnie tragedii nie ma, myślałem, że to będzie gorzej wyglądać, ponieważ on ma dwójkę chyba małych dzieci. To było właśnie, to była ich konsola, a myślałem, że to będzie bardziej zaniedbane, bo wiadomo jak to dzieciaki. No ale nie, nie ma tragedii. Nie znam się, tak jak już mówiłem, na P S trójkach, ale wydaje mi się, że to nie jest Slimka, to jest chyba Super Slim, z tego co kiedyś oglądałem różne porównania na, na YouTubach, ale chyba tak, to będzie Super Slim. No co, ogólnie jestem zadowolony, że w końcu trafiła do mnie P S trójka. Będę mógł zobaczyć gry, które nie były na innych platformach. No i też chciałem, bo miałem w planach powiększać, yy, kolekcję gier na PlayStation trzy, ponieważ no, są teraz w atrakcyjnych cenach. Za grosze można kupić fajne tytuły. No a jak wiadomo, jestem kolekcjonerem, lubię zbierać gry, lubię sobie w nie pograć. I mam tak, że zazwyczaj jak się ma wszystkie sprzęty w domu, No nie mówię, że wszystkie, bo nie mam wszystkich oczywiście, ale tam P S cztery czy Xbox One, P S trzy, P S dwa, PlayStation jeden. Ma się masę gier, dostęp do, do gier takich. To na co by nie naszła ochota, to po prostu człowiek siada, włącza i sobie gra. Nie ma czegoś takiego, kurczę, zagrałbym w to, ale tego nie mam. No na chwilę obecną mi się tak nie zdarzyło. Mam ochotę, oglądam na przykład jakieś filmy na YouTubach. Jest, y, ktoś, kto pokazuje jakąś tam ciekawą grę, no też może nie najnowszą, jakąś starszą. Okazuje się, że bardzo fajny gameplay. No i podchodzę do półki, patrzę wśród moich gier, no i mam, posiadam. No i co pozostaje? Usiąść, włączyć, no i naginać. Już później nie trzeba oglądać, tylko można samemu sobie zagrać. To kiedyś przetestuję, może wrzucę filmik. Ale jest też jeszcze jeden taki bonus jakby, ponieważ od tego samego kolegi, co nabyłem tą P S trzy, nabyłem też P S dwa Slim i było tam też, y, dziesięć gier bodajże, może, może więcej, nie pamiętam. No ale nie ma tu jej na chwilę obecną, ponieważ no, też była niezbyt zadbana, była zakurzona i, i porysowana, więc postanowiłem, że ją rozkręcę. Pomalowałem ją, zmieniłem trochę jej wygląd. W środku jest poczyszczona, wszystko ładnie śmiga. No i płytki, płytki testowałem, ponieważ niektóre tam posiadają rysy. To sobie potestowałem, odłożyłem te, które w ogóle nie chciały się wczytać. No i na pewno nakręcę filmik na ten temat. Będzie też P S dwa Slim. Właśnie od tego samego kumpla co te P S trzy. No i też pokażę, jakie gry tam nabyłem dodatkowo. Jest też tam jeden pad chyba w zestawie. No i teraz po malowaniu powiem szczerze, że bardziej mi się to podoba. Fajnie to wygląda. No i wiem też, że w środku jest poczyszczone, że no wiem, co mam teraz, można powiedzieć, nie? Jest rozkręcone, sprawdzone, powyczyszczone. No i jest git. Wszystko działa. O dziwo po moim skręceniu, ale działa. Więc jestem z tego mega zadowolony. To by było tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. I chciałbym też jeszcze przypomnieć, że trwa taki konkurs, promocja, że na sto subskrypcji rozdam grę wybraną przez widza do kwoty stu pięćdziesięciu złotych, na jaką tam platformę on sobie wybierze, więc zachęcam do oglądania, subowania, może jakiś komentarz, wtedy będę wiedział, kto jest aktywny.
I komu bym mógł rozdać właśnie taką grę. No to co, no zostało siedemnaście subskrypcji, jakby nie patrzeć, do setki, więc myślę, że ten, że tą grę będę mógł rozdać już niedługo. Pamiętajcie, gra za sto pięćdziesiąt złotych do wyboru przez Was, na jaką platformę będziecie chcieli. Także jeszcze raz, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.